Jest film.
Cześć, ja jestem Kasiek Stasiek i dzisiaj gramy w Robloxa z moją siostrą i jej koleżanką
Cześć. Mary.
Martyną.
Powiedziała hejka. <laughs> Nie wiem, czy ją było słychać.
Oddają tutaj po prostu na moje książki, no i będzie ją lepiej słychać.
Dobra.
I pogłosić tutaj trzeba. Nie ściszyć, pogłosić. No. Ja dostałam...
Mary, teraz możesz mówić.
No. Słychać już wszystko.
Ja zawsze tak cicho mówię, a teraz tak głośno odrobinę. <laughs> To jest takie dziwne.
<clears throat> Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze dzisiaj to uzbierać.
Ja myślę, że tak, a jak nie, no to jutro.
Tą pralkę. Co? Znaczy, no to jest tak jakby malusio, ale to i tak będę zbierać jakieś 23 minuty. Dostawa jest.
Dostawa?
Dostawa.
A, zwykłe auto, spoko.
Zwykła dostawa. Ale dostawa.
Było koło, to...
Noż kurde, musicie mi tutaj dorzucać ciuchy prosto na łeb.
Ej, już wszystko było. Był autobus, był gem i teraz było koło. Czyli samolot będzie.
Świecące, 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 no ale zostaw mi to świecące.
Okej.
<clears throat> Moje świecące!
Jest.
<laughs> Masz jedno świecące.
Mary się udało.
A ja mam zawsze świecące. Ui.
Ej, Stasiek, a powiesz nasze nazwy w Robloxie?
A chodź tutaj, to ja jej pokażę. Twoja...
Gdzie ty jesteś?
No stój w miejscu!
No.
Pandziulka.
211.
I Bunia.
I Bunia 2, 1, 2, 1, 2, 0, 3.
201 203.
<laughs>
<laughs>
Można szybko mówiąc nieskończone.
Spokojnie, umiem liczyć.
No, <laughs> to nie o to chodzi.
<laughs> No to o co chodzi?
Nie wiem.
O to, że macie obie rozczochrane włosy? A nie, dobra, ty masz ładnie ułożone, ale Bunia ma rozczochrane niebieskie.
Nie. Co? Ale ona nie ma rozczochranych.
Znaczy no ma kucyka, ale rozczochranego.
Właśnie. A dobra, ja myślałam, że to moja kolega.
Mam.
Dobra, wy jesteście 100 razy gorsi niż ja.
No co?
Wasze pralki, moje pralki.
Ej, ale ja mam nowe konta. No to...
Ej, ej.
No wiesz, ja mam dopiero dwie pralki.
No ale...
<laughs>
<laughs> Ja mam 4, czy tam 5, czy tam...
A jak się kupuje pralki?
O, gem! Świetnie, nie dostanę go, bo właśnie poszłam kupić pralkę nową.
A ja go sobie właśnie wzięłam. <laughs>
Świetnie, świetnie. Świnka Halinka?
Świnka Halinka. <laughs> Ej, ale serio świnka?
A jak powiększyć koszyk, żeby był większy?
Ej, kupuję się go tam, gdzie pralki.
Oje.
A, dobra.
Mary będzie
Magnes!
Magnes jest chory i porąbany.
Magnes!
No.
Magnes!
Ej, ja go nienawidzę.
W sumie nie wiem. Ja nawet lubię.
Świnia Halina na samym środku tego pralni stoi.
A skąd wy wiecie, jak się nazywa? W sumie sama tak mówiłam, ale...
No bo Halinka pasuje imię te do świnki.
Godzinka!
Ej, ona ma pierwszy level, ona mnie goni!
Ej, ja mam fokę.
Goniła mnie.
Czy tam morsa. Czym się różni foka od morsa?
Nie wiem.
Mors ma morsa.
O tym się nigdy nie zastanawiałam.
<laughs> Nie mogę, to nawet śmieszne nie jest ani nic. Ale ty i tak musiałaś coś śmiesznego do tego dodać.
To nie było śmieszne.
To co ty powiedziałaś już tak.
Nie.
Dla mnie tak.
Co ja powiedziałam?
Już zapomniałam.
Aha. Dobra. Bo ja serio zapomniałam, co ja mówiłam?
Ja też.
Co ja mówiłam, że wyrzuciłam mi ciuchy do kosza?
Nie, coś innego mówiłaś.
To nie wiem.
Ja też nie wiem. Bunia, samo mówiliśmy.
A co ja? A ja w ogóle coś mówię? Mary, co my mówiliśmy?
Że się nigdy nie zastanawiałaś, czym się różni mors od foki.
A, czym się świnia różni od morsy, od foki, co?
<laughs> Co?
Nie, dobra, nie wiem nawet.
<laughs> Czym się różni Martyna od żaby?
Foka od morsa.
Albo
Nie, czym się różni Mary od świni?
<laughs>
Mary jest świńska, a świnia nie.
Co? Co? A nie na odwrót? Świnia jest świńska, a Mary nie? Tym się nie zastanawiałaś?
A tam nie wiem.
Nie, słońce.
<clears throat> Czym się różni blondynka od żaby?
Staśkiem.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Powiedz prawdę.
Staśkiem.
Żaba czasem kuma i tyle.
Żaba czasem kuma, a to nie. Co?
Ja nigdy nie kumam.
Ja też nie.
A, to wszystko wyjaśniam.
Też nigdy nie kumam, halo, halo.
A może nie wszystko, tylko wiele.
Kum, kum. A ja teraz kumam.
A ja nie.
Kumam, że kuma, kuma. Co?
To weź sobie żabę zjedz.
Ej, ale ja nie jestem głodna, halo.
No to se ugotuj twój żołądek.
Ej, dobra myśl! Bo w tej grze jest pralka, no to czyli będę mi tą pralkę robił.
Co jest? Dobra, ale teraz już dosyć takich dziwnych rzeczy, głupich i porąbanych, bo mnie już głowa od nich boli.
Co? Co? Że mam 15 koszyków?
Nie.
Znaczy 15 pojemności do koszyka? Czy mam 12 świn do koszyka?
Masz 15 koszyków do 15 pojemności.
A, no przecież.
A, no. No to kozacko.
Tak. Już wiem.
Prze. Kozacko.
A to był żart.
No, no.
Lol, lol, lol.
No. Ja czekam na samolot. Bo już wszystko było, a samolotu nie było.
A ja muszę szybko zrobić.
Ja też. Ja czekam na samolot głównie.
Ale to zabrzmiało.
Co to łapka do góry? Ja to sam łapkę do góry. Fajnie.
Łapka do góry znaczy, że jest łapka do góry. Zostawcie łapkę w górę.
Fajnie. Łapkę do góry. Co?
No, mówię, żeby zostawić łapkę w górę.
No i suba.
No i świetnie.
No.
Łapka w górę jest przydatna.
No i powiedziane. Mary, żyjesz jeszcze?
O, to idzie się tradować.
Ale się nie da.
Tradować.
Da się.
To traduj ze mną! Dam ci coś fajnego.
Daj mi coś.
To traduj.
Jak tradować z kimś?
Mary ze Staśkiem.
No jak idzie się tam do sklepu, to tam jest takie kółeczko niebieskie z daszkiem i tam.
Serio się da? Stasiek, daj mi odrobinę forsy.
W życiu. Dzisiaj zbieram.
A daj Mary odrobinę forsy.
A, dobra.
Daj mi właśnie trochę forsy.
<clears throat> Może
A dasz mi dwa pety?
kupię komuś z was jakąś fajną pralkę.
A musisz mi? Mary, dawaj, traduj ze mną.
Mi, ja nie mam nic, Natala ma pralki, a ja nie.
Traduj ze mną, Mary.
Cicho bądźcie.
A gdzie to się traduje? Czekaj. Gdzie to mam kółko?
Ile tu jest pralek?
A ja nie mam żadnego kółka.
1 500 to jest pralek.
500.
A ja nie mam żadnego kółka. Mam tu.
Czemu te pralki się powiększają? Czemu ich tu jest milion?
No bo...
Natala, przejdź sobie do końca i zobacz, ile jest pralek.
No wiem. Ich jest nieskończoność, wiem o tym. A ostatnia to jest duża taka hakerkowa, nie?
Aż mnie ręka została.
Hakersowa.
To są w ogóle XL pralki.
No.
To są XXL.
XLL. XXL, a nie 2L. Jaka jest ostatnia?
Daj mi hajs. Ja nie mam hajsu w ogóle.
I to jest XXXL.
Taka jest ostatnia.
Co się idzie tradować?
Piękna.
Ja, Mary, ale nie wiem jak nadal. Tu nie ma żadnego kółka.
Powiedzcie mi, gdzie miało być to niebieskie coś tam?
O, chodź tu, Kasiek. Tu.
Gdzie?
A tutaj!
Ślepę. Trading. Trading.
Stasiek.
Trading.
Stasiek.
Kurna, trzeba grać godzinę, żeby móc się tradować. Dobra, kurde.
Bez sens. Totalny bezsens.
Nie wiem.
Widzisz? <gasps> Złote, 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 złote. Nie zabrała złote.
To było jakieś rybne.
Mary, chodź na chwilę do mnie. Chodź do mnie, Mary.
Już czekaj.
Powiesz, czy znasz tego gościa. Chodź. Chodź, Mary.
Czekaj.
No chodź. Nie wiem, czy to on, ale no dobra, okej. Widzisz tego czerwonego, czarnego gościa? On się nazywa Wojtek.
Tam? Nie, to 100% on.
No właśnie.
No, 100% to jest Wojtek 0320.
Będziemy musiał mu napisać, że jest na odcinku od mojej siostry.
Kto?
Wojtek.
Kto?
Kolega, który ma kanał na YouTubie.
Kto?
Wojtek.
Co? <laughs> Co?
W ogóle jakiś typ się nazywa Joanna jeszcze ja już
<laughs>
On ode mnie ucieka, ja śmierdzę.
mam śruba.
A to jest ten wasz kolega, dobra, już wiem, już wiem.
XD, aha.
Jest, ja śmierdzę, dlatego oni ode mnie uciekają.
No wiem, ale...
<laughs>
Normalnie to bym... Nie wiem.
Złote, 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 złote. Złoty. Kasia, nie zabieraj mi tego złotego, please.
Dobra, już ci to zostawię. Resztę.
Złote.
Ciekawe, czy Wojtek wie, o co w ogóle chodzi w tej grze.
Złote.
Ja w to wątpię.
Jezu, on ma czerwony koszyk! Mary, on grał w tą grę. Świetnie.
No wiem, no bo on wszystkie symulatory gra. Nie dziw się.
Jaki on ma kosz?
Jeszcze... Ale on ma farta w ogóle, bo on tylko do Mary dołączył, bo zobaczył, że w to gra. A patrz, a mu się trafiło, że jest na odcinku. U kogoś. Fuck.
Ktoś mi już zabrał to złote, pewnie on.
Ale jakby tylko to
Nigdy mi się nie podoba.
Ile on, pytam, ile, jak ty nazywasz?
usłyszał, to by się nie cieszył.
Czemu?
Kasiek, jak ty się nazywasz?
Bo jak ja mam 17 subskrypcji? Troszeczkę mało, co nie?
Ej, jak wy się rozczytujecie, że większość was robi jakieś takie haksy? Nie wiem, o co chodzi.
Co ty właśnie ze sobą powiedziałeś, bo ja nie wiem.
Nie wiem. Ty nie co?
Ci nie rozumiem pytania.
Ty nie co?
O co ci chodzi?
Nic. Czytam, co oni piszą.
Ogarnij się.
Piszą. Piszą.
A pewnie w jakimś innym języku.
Ty, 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 ty. Lepszy.
Jak ma lol, ty nie, ps, z,
Co?
ale dobra.
No wiem, po francusku.
Wiem. Co oni tam...
No bo mi, kurde, bo mi ten robią, bo mi się ten, się blokuje ten i się nie da tego ten.
Jezus, ja napisałam trzylo.
Coś zrozumiał, co ja powiedziałam.
Co?
Dobra, zmiana planów, kupuję kosz.
Palanów?
Tak, planów, wiesz, planów.
Palanów.
Planu.
Mary.
Zmiana planu i planów.
Mary, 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 Mary.
Mam 50 pojemności.
Fajnie. A głowę?
Może teraz włączę ten magnes? Tak. Głowę też mam. Głowę mam największą. Co znaczy, że... No, mam duży mózg. Popatrzcie, co ja mam w koszyku. I tak nie zapełnię wszystkich pralek. No co za dziadostwo. Po co ja to kupywałam? Nie no to...
Wojtek mnie zachęca jakimiś głupimi tymi.
Czym?
Komentarzami.
Suba da Kaśce, no i co z tego, no to niech daje. Ale niech najpierw znajdzie kanał.
To nie daj sobie.
No ciekawe, czy znajdziesz sobie ten filmik.
To łatwe. Ja mu nawet to prześlę.
Ej. Ej, w sumie czemu wy nie możecie razem nagrywać, nie?
Człowiek jest ważny.
Możecie.
Możemy.
No właśnie.
A ma Minecrafta?
No malo.
A prawdziwego?
A.
Tak.
A Java? Czy tylko Bedrocka?
Nie wiem.
Grał ze mną na serwerze.
No.
Ale na Javie?
Nie wiem.
Java Edition? Czy... Ja nie mogę, ja już to wszystko mylę. Nie wiem, czy...
Ej, czemu jeszcze nie było samolotu?
Mylę część nazwy z inną zupełnie nazwą gry.
W ogóle jeszcze istnieje samolot.
Czasem, więc nie wiem, czy dobrze to powiedziałam.
Tyle było już ciężarówek, a samolotu nie ma.
Dobrze to powiedziałam, czy źle o tym Minecrafcie?
Nie wiem. Java?
Java.
W ogóle wiecie to, że my jesteśmy na dwóch odcinkach, bo Wojtek też nagrywa.
A skąd wiesz, że nagrywa?
Bo mi mówi.
No napisał.
Lol. Kupić pralkę.
Ej, to wy już macie pierwszy odcinek z razem, nie? Bo Stasiek ma kanał. Ej, Mary!
Ej, ty weź nie przesadzaj.
A dodamy Wojtka do rozmowy?
A sobie go dodajcie.
No dobra.
Dawaj, dodawaj go.
Boże.
Ej, ciekawe czy odbiór.
Dodam go. Nie wiem, czy odbierze, ale...
Też nie wiem.
Powinien.
Pewnie nie.
100% nie, ale no czemu nie testować?
No to...
Ja cię...
Oby nie odebrał.
Nie wiem, na którym koncie go dodać, więc dodam go na obu.
Dobra, spoko.
On ma dwa konta na tym, na Skype'ie.
No. No.
Bo zaraz zadzwonię do niego na Zoomie.
To nie
Zła.
Nie wiem, co pisze.
I Kasiek, jak ty się nazywasz? Na YouTubie.
Kto, jak, gdzie? Stasiek? Kasiek, Stasiek.
Kasiek Stasiek.
Kasiek z dużej, spacja i Stasiek z dużej.
Kasiek.
Wszystko już wiesz?
Jak oni nie oglądają jej.
No bo on mi truje tyłek.
Jak to wiesz, no to wiesz wszystko.
<laughs> Stasiek, świetny masz koszyk, 50 pojemności.
Dziękuję. Ale
Taki tygrys.
mam przez to teraz tylko 26 tysięcy.
Stasiek, zastanawiałam się, żeby cię nie zjeść. Dobrze, że jeszcze nie zjadłam, Stasiek.
Zjedz sobie może, no nie wiem, jajko.
Mary to facet?
<laughs>
<laughs>
Nie. Mary to dziewczyna.
A może jednak.
I 100 razy milsza niż ty.
Co? W sumie to jest czysta racja. <laughs>
Czysta prawda, a nie racja.
Cicha racja. Ej, ta co mi zabrała świecące coś.
Ui, uciekam! Ua!
To szybciej, bo ja cię za chwilę zjem. No, nie, no nie.
Wojtek mnie ze kolejny
No.
w tym dniu.
Ej, komend żadnych nie wpisuj. Ale mi nagle zaczęło ścinać.
Lol, bo Mary ci zhakowała 2 dolarki. No.
Jakie to jest 2 dolary?
Nie wiem.
Nieważne!
Mhm.
Ja ci dam nieważne. Wszystko jest ważne.
A, hajsiki tylko. No takie 2 miliony, nie żartuję.
Nawet życie jest ważne.
<laughs> Masz miliony? Nie wiem. Nie chce mi się patrzeć.
Poczekajcie na mnie.
Złoty, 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 złoty.
Ty, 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 ty,
Łe.
A.
ty, ty.
<laughs> Właściwie auta rozjeżdżają. <laughs> Rozjechały.
Stasiek,
Co?
chyba zerwam ci rękę. A nie, jednak masz, okej.
Patrzcie, mam już dużo pralek.
Jakbym tylko miała troszeczkę robuxów. Wystarczyłoby mi 1000.
Bo buksy.
1500 by mi wystarczyło.
A.
Robuxy. Idę sobie kupić więcej pralek.
Nie mogę.
Nowy koszyk.
Od razu bym to chciała kupić. Albo to, albo to, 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 ja bym chciała wszystko kupić. Albo bardziej tą ostatnią pralkę.
To bym sobie kupiła.
Taka dziuszka dziobek ma, taka dziuszka skrzydła ma.
Tu, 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 tu.
Kwa, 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 kwa.
<laughs> Ja chciałam mieć tę pralkę.
Taka dziuszka dziobek ma, taka dziuszka skrzydła ma i ogonek też ma.
Fuck, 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 fuck.
I kaczki lubią kąpać.
Jeść chlebek nad stawem też.
Nie.
Ej, lubią!
Ale ja nie. <laughs>
A mnie obchodzą teraz kaczki, a nie ty.
Ała, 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 ała. <laughs>
Bo ty to zwierzę, ty nie człowiek, ty. Bo Stasiek nie lubimy taki. O, Wojtek wyszedł z gry. Świetnie, ale fajnie.
Fajne pralki kupujesz, wiesz? Bardzo fajne.
Co ja?
Nie. Nie ty.
Mary?
Tak.
Jakie ma?
A co na niej pralki mówisz?
Ja mam lepsze. Cicho.
Ja nie umiem wejść do pralki.
No co z tego? Wiesz, nie mam XL, halo.
A ja niby mam?
Nie.
A taki jeden gość wszedł do mojej pralki. Za pierwszym razem tak po prostu bum i bum. No i już był w pralce.
No a ja mam jeszcze dużego skina, to ja dopiero nie wejdę do żadnej pralki Mary.
Pokaż się koło mnie.
No patrz. Patrz.
Jestem wyższa. <laughs>
Mary jest od ciebie wyższa o miliard. A ja też o miliard. Ja nawet od niej jestem wyższa. Nie łap mnie.
Stój!
Stój, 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 stój.
Ty kurczaku jeden!
Sam jesteś kurczakiem.
O coś czekaj to.
Ja nie lubię kwa, kwa. Hał, hał. Kazałaś mi to już czekam. Hał, hał.
Dobra.
Dawajcie tą dostawę ciuchów.
Bobo, buksy lubią mieć kaczki.
Cicho. Dobra, to by było na tyle. Zostawiacie łapki w górę i subskrypcje.
Pa!
I widzimy się w następnym odcinku.
Co takie długie zakończenie?
Pa!
Pa!